Chciałem prosić pana doktora Borowego o przedstawienie wykładu Upadki jako jedna z przyczyn inwalidztwa i zgonów. Pan doktor Borowy jest specjalistą medycyny ogólnej, chorób wewnętrznych, jest w trakcie doktoratu z zakresu osteoporozy.
Dzień dobry Państwu. To jest powód, dla którego dzisiaj rozmawiamy o upadkach. Częstość tych zdarzeń medycznych jest w naszej populacji, populacji światowej ogromna. trzydzieści pięć procent osób po pie-, po sześćdziesiątym piątym roku życia upada co najmniej raz w roku. Odsetek ten rośnie wraz z wiekiem i wynosi pięćdziesiąt procent po osiemdziesiątym roku życia. Jeżeli mówimy o pensjonariuszach domu opieki społecznej, czyli osobach najbardziej zagrożonych i schorowanych, to ten odsetek wynosi osiemdziesiąt procent. Większość z tych osób upadnie w ciągu następnych dwunastu miesięcy. Wiadomo też, że kobiety upadają trzy razy częściej niż mężczyźni, natomiast ich skutki kliniczne tych upadków są mniejsze. Przyzwyczailiśmy się myśleć o tym, że upadki prowadzą do złamań i to oczywiście jest prawda, natomiast istnieje ogromna grupa innych zdarzeń medycznych będących konsekwencją upadków, niedoceniana, natomiast jeżeli po-, spojrzymy na budżety ekonomiczne tych zdarzeń, o ogromnym, o ogromnym znaczeniu. Po pierwsze to są urazy niezwiązane ze złamaniami, hospitalizacje związane z upadkami, y, które są skutkiem złamań, urazów głowy i kończyn. Bezpośrednio upadki prowadzą do zgonów, niepełnos-, niepełnosprawności oczywiście mają swoje koszty społeczne, y, w postaci na przykład zespołu lęku poupadkowego, czyli zdarzenia, w którym pacjent na skutek lęku przed kolejnym upadkiem izoluje się, przestaje aktywnie uczestniczyć w życiu, y, społecznym, zamyka się, y, ogranicza swoją aktywność. I oczywiście, y, zdarzenia związane z pomocą, którą wymagają te osoby, czyli z działaniem osób trzecich. O tym mówił pan profesor i to jest tylko podkreślenie najważniejszych skutków medycznych upadków. Wszystkie złamania przedramienia związane są z upadkami. Ponad dziewięćdziesiąt procent złamań bliższego końca kości udowej, popularnej szyjki, prowadzi do, jest związanych z upadkami i jedna czwarta złamań kręgosłupa. Te dane dotyczące częstości upadków kończących się złamaniem są bardzo różne. W grupach osób po osiemdziesiątym roku życia dziesięć procent upadków prowadzi do złamania. Dane dotyczące innych skutków są bardzo rozbite i zróżnicowane. Przygotowując się, miałem problem z literaturą, ponieważ każdy kraj, każda, e, organizacja prowadzi swoje własne statystyki, często są to tylko prognozy. Natomiast możemy z całą pewnością powiedzieć, że około trzydzieści procent <clears throat> łagodnych urazów jest skutkiem upadków. Do piętnastu procent wizyt w izbach przyjęć w szpitalnych oddziałach ratunkowych wynika właśnie z upadków. Dane dotyczące hospitalizacji w Polsce są danymi szacunkowymi, opracowanymi na podstawie naszych, naszych doświadczeń. Upadki są piątą przyczyną częstości zgonów u osób starszych. W skali świata, na podstawie dużej publikacji W H O, możemy powiedzieć, że prawie pół miliona osób umiera rocznie bezpośrednio na skutek upadków. W Stanach Zjednoczonych to precyzyjnie wyliczono na poziomie piętnastu tysięcy. Mamy rozmawiać też o pieniądzach, więc pieniądze w upadkach są ogromne. Patrzenie na... Państwo macie tutaj tabele, w których rozbite są poszczególne koszty na różne parametry. Koszty całkowite leczenia upadków u osób po sześćdziesiątym piątym roku życia są największe oczywiście w krajach z dobrym dostępem do świadczeń zdrowotnych i w Stanach Zjednoczonych, i w Unii Europejskiej są najwyższe. Te dane z Unii Europejskiej nie obejmują Polski. Natomiast te miliardy są dla nas jakby niewyobrażalne, natomiast możemy spojrzeć na koszty pod kątem wydatków na budżet, z budżetów naszych zdrowotnych i okazuje się, że około jeden procent wydatków naszego budżetu Narodowego Funduszu Zdrowia może iść na, na leczenie skutków upadków. Koszty leczenia na mieszkańca w Unii Europejskiej wynoszą sto trzynaście dolarów. W Polsce prawdopodobnie są niższe, niemniej jednak proszę sobie wyobrazić sytuację, że każdy z nas tutaj wykłada ze swoich pieniędzy rocznie sto trzynaście dolarów na skutki upadków. Próba oceny upadków w kontekście hospitalizacji doprowadziła do takiego stwierdzenia, że upadek w wywiadzie, która, w wywiadzie, który prowadzi do hospitalizacji, zwiększa ryzyko i zwiększa koszty hospitalizacji o trzydzieści procent. Oczywiście programy, prefery-, prefer-, programy zapobiegawcze upadkom istnieją, one są wdrażane, funkcjonują, one też są kosztowne. Leczenie upadków, zapobieganie upadkom wymaga też nakładów finansowych i tych prac jest sporo, niemniej jednak chciałem Państwu pokazać, że z naj-, takiej najbardziej precyzyjnej pracy z Nowej Zelandii, żeby zapobiec jednemu upadkowi w grupie osiemdziesięciolatków, trzeba wydać tysiąc pięćset dolarów. Ta kwota wydaje się być duża, niemniej jednak w przeliczeniu na skutki tego jednego upadku, który może być tragiczny, jest opłacalna ekonomicznie. Różnie liczy się koszty leczenia upadków, koszty zapobiegania upadkom. Program z Niemiec zaprezentował wdrożenie tylko pielęgniarki jako tego eksperta, łącznika, o którym wspominał pan profesor Czerwiński. Pokazuje, że takie koszty wynoszą około sześć tysięcy dolarów, na, sześć tysięcy euro na osiemnaście miesięcy.
Co powoduje upadki? Oczywiście upadki są zdarzeniem, które powstaje na skutek wielu różnych zdarzeń. Często są to zdarzenia z różnych dziedzin, z obszarów zdrowia, które tu Państwo widzicie, i z, czy tak zwane czynniki środowiskowe zewnętrzne. To są dane oparte na Evidence-Based Medicine, pokazują najsilniejsze czynniki ryzyka i te trzy pierwsze, które Państwo widzicie, są najsilniejsze i one też, interwencje w zakresie tych czynników mają też największe korzyści dla pacjenta i są też najbardziej korzystne ekonomiczne. Tak jak powiedziałem, upadki są koincydencją wielu zdarzeń. Zwykle współistnieją te czynniki zdrowotne, na które nakłada się jakiś czynnik zewnętrzny w postaci śliskich kabli, śliskich, kab-, śliskich powierzchni, luźnych kabli i to wszystko sprawia, że w danym momencie ten nasz pacjent starszy upada. Opracowano szereg specjalistycznych programów zapobiegania upadkom. To są często wielostronicowe dokumenty, jeden z nich ma trzysta dwadzieścia stron. I rzeczywiście posługiwać się nimi jest trudno, niemniej jednak to są dokumenty, które sugerują współdziałanie wielu specjalistów, specjalistów z różnych dziedzin, nie tylko medycyny. I jeżeli przegląda się współczesne guidelinesy z każdej dziedziny medycyny, która zajmuje się ludźmi starymi, to nie ma, nie ma rekomendacji, gdzie nie padłoby słowo upadki. To, co w Polsce jest najszerzej i jakby najbardziej i najbardziej poukładane, dostępne o upadkach, to jest właśnie ta rekomendacja dla ortopedów. To jest ten update z ubiegłego roku, przygotowany tutaj przez osoby będące na tej sali. Prosta, znakomita publikacja, w której dział poświęcony upadkom zawiera najważniejsze informacje i to, co mówi pan profesor, informacje, które już obowiązują. Jak więc spróbować podejść i rozwiązać praktycznie problem upadków w swojej poradni, czy w przychodni, czy na oddziale szpitalnej? Każdą osobę po sześćdziesiątym roku pytamy o upadki. Jeżeli one występują w takim zakresie jak dwa upadki na rok lub więcej, problem z chodem lub równowagą, czy pacjenci do nas zgłaszają się, bo mówią, że upadek im przeszkadza, że coś się stało, to wtedy musimy podjąć taką tak zwaną szczegółową analizę, ocenę ryzyka upadków. Ta ocena skupia się na czynnikach ryzyka, o których zaraz powiem, i prowadzi do pewnych naszych działań. Te działania, które Państwo macie ujęte w dziewięć punktów, zostały ocenione pod kątem kosztoefektywności, pod kątem skuteczności, dostępności dla pacjenta i dostępności w systemach zdrowotnych i one obejmują najważniejsze rzeczy. Po pierwsze, redukcję leków przyjmowanych przez pacjenta. Zaskakujące, jednak zaraz powiem dlaczego.
To są indywidualne programy ćwiczeń, które muszą być zlecone i prowadzone albo przynajmniej na początku przez specjalistę, a później koordynowane w warunkach domowych. Korekta wad wzroku, leczenie hipotonii ortostatycznej, powszechnego problemu i w ogóle problemy kardiologiczne w postaci zaburzeń rytmu serca, suplementacja witaminy D. To się pojawia już w najnowszym guidelinesie z ubiegłego roku jako stały element, niezależnie od poziomu wyjściowego witaminy D. Ocena stopy, a właściwie stóp i dobór obuwia antypoślizgowego, modyfikacja ryzyka domowego, o którym powiem za chwilę, oraz edukacja. Te dziewięć punktów to są nasze obszary interwencji. Na czym polega szczegółowa ocena ryzyka upadków? Na zebraniu informacji z tych dziedzin, a więc dokładny wywiad, ocena chodu i równowagi dokonana za pomocą testów, które prosto pozwalają nam uchwycić w gabinecie, czy ten pacjent ma problem z chodem, czy ma problem z równowagą, korekta i ocena narządu wzroku przez okulistę, badanie układu krążenia, potrzebna jest pomoc kardiologa i układu nerwowego. Czy to ma sens? Analiza baza Cochrane'a z ubiegłego, bazy Cochrane'a z ubiegłego roku, fantastyczna praca, metaanaliza wielu randomizowanych badań klinicznych, prawie osiemdziesiąt tysięcy pacjentów w tych badaniach brało udział i Państwo widzicie w kolejności od najskuteczniejszej interwencji. Stopniowe wycofa-, wycofywanie leku psychotropowego powoduje redukcję, redukcję ryzyka upadków o sześćdziesiąt sześć procent. To jest ogromna liczba. Co prawda badanie jest małe, więc jakby krytycznie podchodzimy do tego, ale pomysł jest znakomity. Ćwiczenia tai chi, coś co na co dzień y, widzimy i jakby nie doceniamy, ma swoje bardzo mocne dowody naukowe na skuteczność w zapobieganiu upadkom. Y, tak zwane wielokierunkowe ćwiczenia fizyczne, czyli ćwiczenia zlecone przez y, fizjoterapeutę, które działają na różne obszary y, funkcji, właśnie chód, równowagę, siłę mięśniową. Ćwiczenia wielokierunkowe w gabinecie specjalisty oraz pozostałe. Nawet edukacja pacjenta zmniejsza ryzyko upadków o dwanaście procent. W podsumowaniu, aby zapobiec jednemu upadkowi, musimy leczyć, czyli poddać tym programom pięć do dwudziestu pięciu osób. Wszystko zależy od grupy, która jest obarczona upadkami. Czego możemy się spodziewać w wersji finansowej, w postaci dochodu? Możemy przy dwóch badaniach udało mi się znaleźć konkretne kwoty. Koszt tysiąc dwieście dolarów na, na pacjentów, którzy, którzy byli objęci programem. To są pacjenci z grupy wys-, wysokiego ryzyka, trzy złamania rocznie mniej, w tym jedno złamanie biodra. Bardzo niewielki koszt. Metoda, której F L S, o której mówił pan profesor, osiemnaście złamań mniej, w tym jedenaście złamań biodra, co daje zysk w postaci konkretnych trzydziestu czterech tysięcy dolarów rocznie u każdego z tysiąca pacjentów po złamaniu, którzy byli zagrożeni upadkiem.
Jest więc o co walczyć. Co możemy robić w warunkach naszych bardzo prosto, to właśnie te leki. I, i to nie tylko leki psychotropowe, które są największym jakby problemem w upadkach, ale leki kardiologiczne. Niezależne dane pokazują, że stosowanie jakichkolwiek czterech różnych leków naraz powoduje, że ryzyko upadków zwiększa się nawet sześciokrotnie. Sprawność fizyczna i jej podnoszenie to jest jakby wpisane w kanon, którym możemy dysponować i którym stosujemy. Pozwoliłem sobie tu zaprezentować to ze względu na poziom referencji. Rekomendacje oznaczone z literką A dla Państwa, którzy nie są lekarzami, oznaczają, że jest to udowodnione w wielu badaniach, zalecane jako standard postępowania u wszystkich pacjentów, którzy mają wskazań do takiego postępowania. Czyli Tai Chi Nordic Walking jest normalną metodą, procedurą właściwie medyczną, która poprawia, zmniejsza ryzyko upadków. Dlaczego? Dlatego, że działa na te najważniejsze aspekty, o których rozmawialiśmy chwileczkę wcześniej, czyli na równowagę, stabilność posturalną i chód. Rekomendacje poziomu B, czyli takie, które są skuteczne, w większości badań okazały się kosztoefektywne, są, mają pewne ograniczenia, na przykład w niektórych grupach ich nie stosujemy. To są na przykład rekomendacje dotyczące adaptacji środowiska, w którym żyje nasz pacjent. I to jest najprostsza sprawa, bo trzeba wysłać tam do domu pacjenta pielęgniarkę, fizjoterapeutę, który może zanalizować, zebrać ten wywiad i popatrzeć, jak ten pacjent żyje. I wdrożenie tych trzech elementów, uchwyty, oświetlenie, oświetlenie przeszkody, ma już konkretne, przekłada się na ryzyko upadków. Edukacja pacjenta. Na edukację pacjenta nie ma nikt czasu, lekarze na pewno nie mogą tego prowadzić, bo to, to nie mieści się w perspektywie piętnastominutowej wizyty. Natomiast edukacja jest dość prosta, bo to są kanony, które możemy powtarzać albo wręcz wydawać pacjentom w postaci truizmów. Należy mieć zawsze wolne ręce, nosić antypoślizgowe obuwia, stosować podpórek, jeżeli osoby to wymaga, te osoby, które do nas przychodzą, są w tym stanie zdrowia, że wymagają takiego sprzętu. Unikanie gwałtownej zmiany postawy ciała to jest dla głównie zalecenie dla osób z problemami kardiologicznymi. Natrafiając jakby na publikacje związane z dlaczego te, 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 te programy nie działają, dlaczego my nie radzimy sobie z upadkami i problem będzie narastał. Dwa najważniejsze powody. Pierwszy to, że ponad połowa hospitalizowanych pacjentów nie, nie ma oceny ryzyka upadków, nic na ten temat nie wie i nie dowie się. A drugi problem, że tylko piętnaście procent osób po złamaniu, czyli już bardzo konkretna grupa pacjentów, otrzymuje wskazówki celem zmniejszenia ryzyka złamania. I to są wskazówki głównie oparte na działanie przeciw osteoporozie, natomiast ten element upadków jest tam y, marginalizowany. To są nasze polskie problemy, które wszyscy wiemy z innych obszarów wiedzy.
I to, co podkreśla W H O, to, co podkreślają wszystkie raporty związane z takim najbardziej praktycznym podejściem do ryzyka upadków, to nasza postawa ma znaczenie, żeby zmienić zachowanie pacjenta, jego postawę, jego przekonanie, ale nie tylko jego, jego rodziny i nas samych. Bardzo Państwu dziękuję.